Cześć kochani, dzisiaj dla Was mam kolejny filmik z mojego treningu. Jest to trening, który odbyłem na szlaku w kierunku do schroniska na Stecówkę. Zapraszam Was do oglądania. Wiem, że nagrywam to po prostu u siebie w domu. No, tak jak mówiłem, każdy się uczy, każdy zaczyna jakoś. No i to, co nagrywałem, akurat tam się w ogóle dźwięk nie nagrał na kamerze, źle podpiąłem mikrofon, więc muszę dogrywać wszystkie takie narracje teraz u siebie w biurze, ponieważ mam kilka jeszcze innych filmików, gdzie też jest spieprzony ten dźwięk, co do Was mówię w tych vlogach, więc jakoś to postaram się połączyć, żeby nie było za dużo tych filmów na kanale takich, że coś tam w studiu mówię, a resztę nagrywam gdzie indziej. Od następnych moich jakichś tam wyjść, poza tymi paroma filmikami, będzie już wszystko nagrywane na bieżąco. To, co będę widział, co będzie dla mnie ciężkie, <laughs> na pewno się będę z Wami tym dzielił. Po to są te vlogi z treningów, żeby osoby, które mają również problemy z jakimś tam chodzeniem, z motywacją, z ruszeniem się do, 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 do działania, no, mam nadzieję, że im pomogę, bo sam wiem, ile dla siebie zrobiłem w ostatnim czasie, ile mi to dało, bo nie tak dawno, niecały rok temu miałem problem przejść półtora kilometra w jednym ciągu, straszne bóle miałem w kręgosłupie, w nogach, dostawałem skurczy i nie byłem w stanie przejść półtora kilometra. Dzisiaj już mogę bez problemu chodzić cały dzień i to po górach bez... No wiadomo oczywiście, że tam się męczę, tak, ale bez żadnego jakiegoś płaczu <laughs> i nie wiem, sytuacji, w których prawie wzywam karetkę, bo nie mogę dojść do ośrodka jakiegoś tam wczasowego, więc zapraszam Was do oglądania krótkiego filmiku z treningu na stecówkę, a następne filmy będą pewnie w kolejnych dniach wrzucone na mój kanał, więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, hej!